Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Mamy specjalny okres yy, i od razu z góry zaznaczam, że nie upolityczniamy tego kanału. Ale z racji tego, że już osiemnastego maja yy, odbędą się wybory na urząd prezydenta, no uważam, że powinny, powinienem, jak również moi drodzy tutaj towarzysze, powiedzieć parę słów po prostu, no, co my chociażby o tym, na ten temat myślimy, jak byśmy chcieli, jak my byśmy ewentualnie widzieli najlepszego kandydata spośród tych, chociaż nie wiem, czy jesteśmy w stanie w ogóle wyłonić takiego, ale na pewno skupiłbym się na, na tej ich hipokryzji przede wszystkim, bo uważam, że bardzo wiele osób ma sobie dużo do zarzucenia. Ale jest jeszcze jeden temat, który jest bardzo mocno z tym związany. I tutaj Olek bardzo fajny materiał dla was przygotował. Myślę, że warto, warto byłoby na to spojrzeć.
Zobaczcie go.
A jest szansa na tendencję odwrotną, że zatrzymamy to, co się już dzieje w Afryce, bo przecież już ludzie emigrują z powodów klimatycznych.
To już go nie będzie.
Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
Planeta płonie!
Myślę, że musimy,
Czy nie lepiej jednak jako, jakoś planować przyjęcie tych ludzi do nas?
znaczy myślę, że y, musi być bardzo wielostronne działanie, ale no też trudno sobie wyobrazić, że naraz Unia Europejska z pięciuset milionów się powiększy do sześciuset pięćdziesięciu.
Mhm. Naraz to na pewno ciężko, ale musimy jakoś o tym myśleć. Te relacje zależności, dlatego przekrzykiwanie się, kto za kogo jest odpowiedzialny, nie ma sensu w sytuacji, kiedy i tak musimy coś, jakby odpowiedzialność nas dopadnie, nieważne czy mieliśmy kolonię, czy nie, jesteśmy częścią Europy i z kryzysem migracyjnym musimy sobie radzić wspólnie. Jakby nie, nie zatrzymamy płotem tych ludzi, nie, nie, nie mówiąc już o tym, czy jest to w ogóle moralne i humanitarne, biorąc też pod uwagę udział Europy w sytuacji w Afryce i, i, i jakąś naszą odpowiedzialność w tym.
No, przez tyle lat kolonie były, Francuzi wzięli ze swoich kolonii y, mieszkańców, ale nie zapewnili im równego startu z Francuzami.
Mhm. Mhm.
No i teraz mają to, co mają.
Bynajmniej.
Na spokojnie,
Może zacząć.
Okej.
po takim materiale.
Na spokojnie po takim materiale. E, no już widzę wasze miny, że jest dobrze. E, słuchajcie, ja wypowiem swoje zdanie, bo nie chcę się wypowiadać tutaj za, ani za chłopaków, ani za jakiś ogół, nie? To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. E, co do Unii Europejskiej, ja uważam, że czerpiemy sporo benefitów z tytułu, że się znajdujemy w Unii Europejskiej i to nie jest do końca zły twór. Natomiast ponosimy też duże koszta, e, będąc w tej Unii. No i ja myślę osobiście, że po prostu nie powinniśmy się godzić na wszelkie koszta, e, które oni nam mm, narzucają. No i na przykład y, m, cała ta sprawa migracyjna jest jednym z takich kosztów, w którym powinniśmy powiedzieć stop Albo zrobić to na zupełnie innych warunkach, bo słuchajcie, no daleko nie trzeba mm, patrzeć, co się dzieje we Francji, co się dzieje w Anglii e, i po prostu no nie chciałbym, żebyśmy po prostu tutaj mieli to samo. Ja rozumiem, że jest duży problem i że niektóre kraje narobiły sobie trochę bigosu i teraz muszą mm, brać odpowiedzialność, ale ja na przykład nie uważam, że my tą odpowiedzialność powinniśmy dzielić razem z nimi porówno, tym bardziej, że już jednemu narodowi pomogliśmy w czasie, w czasie wojennego czasu, który jeszcze trwa. I jeszcze taka rzecz, która mnie trochę mnie przeraża, to jak bardzo teraz polityka wchodzi w, prze, przenika się z tą sferą rozrywki. No bo mamy tutaj streamerkę, no streamowanie to jest rozrywka, tak? I mamy tutaj crossover tych dwóch światów. No ja to sobie teraz myślę tak, jeżeli ludzie biorą swoją wiedzę polityczną, przypomina mi się co dwa cztery lata o tym, że istnieje polityka i całą swoją wiedzę czerpią z źródeł typu TikTok,
A on, tak?
Andrzej Duda.
To jest Andrzej Duda.
Tak.
Tak. Znaczy czasami mówią na niego Sławomir Mentzen.
to szczerze, słuchajcie, jak dla mnie, nie głosujcie. To nie jest jak dla mnie wasz obowiązek wtedy, jeżeli wasza wiedza opiera się na tym i przypominacie sobie raz na dwa cztery lata. Nie wiem, co chłopaki sądzicie o tym. Czy się zgadzacie ze mną, czy nie?
Znaczy, szybko zrobię sobie o kwestii Unii Europejskiej. Unia Europejska jak najbardziej była nam potrzebna. Była nam potrzebna. Teraz ja mam bardzo dużo, bardzo mieszane uczucie właśnie jeśli chodzi o kwestię tej odpowiedzialności zbiorowej, bo po pierwsze, e, to nie jest nasz problem, więc dlaczego my mamy w nim uczestniczyć? Tak jak ty dobrze, ładnie to wspomniałeś, oni sobie już narobili bigosu i w niektórych krajach, jak uważam, że właśnie Francja, Anglia, Anglia to zaraz wam też podam fajny przykład, e, tam już jest za późno. I nawet jeśli oni ich przelokują, Anglię jakby nie bierzemy, no bo oni już wyszli z Unii Europejskiej, tak? A na przykład z Francji czy tam z Niemiec przelokują nam tych imigrantów, to nie, to nie stanie się magicznie tak, że u nich się troszeczkę poprawi, a u nas będzie troszeczkę gorzej, tylko jest kwestia taka, że u nich jest już gówno, no i z racji tego, że u nas jest dobrze, bo nie oszukujmy się, jest bezpiecznie u nas na ulicach, to zaraz będziemy mieli gnój.
Też tak uważam.
No bo skoro oni mają lipę, no to dlaczego my mamy mieć lepiej, nie? Bo to zaraz może nam się to odwrócić. Możemy my nagle zacząć czerpać więcej korzyści z tego, że nie przyjmujemy nielegalnych imigrantów, niż z tego, że oni niestety kiedyś prowadzili błędną politykę i ich przyjęli. To jest pierwsza sprawa. E, czy tam już druga. No i w kwestii tego, tak jak powiedziałeś, e, tego crossoveru, jeśli chodzi o świata polityki z, z, ze streamerami.
Dwóch światów.
No myślę, że idealnym przykładem jakby stworzenia z polityki delikatnego cyrku, no jest marszałek Sejmu Szymon Hołownia, tak? No tam, no nie oszukujmy się, zrobił sobie z tego show, tak? No bo uważam, że polityka to nie jest mam talent.
I jest showmanem.
Uważam, że polityka...
Ma talent.
Polityka to nie jest show biznes, tak?
Ma talent.
Tylko tam powinni pójść poważni ludzie. No, osobiście uważam, że no, ten człowiek nie nadaje się w tej roli, którą pełni, a tym bardziej w roli prezydenta naszego kraju. No, o czym ja też przygotowałem jakieś niektóre materiały, które na pewno widzieliście, ale pragnę wam o tym przypomnieć, bo e, tak jak mówię, już bardzo mało czasu zostało do zagłosowania i chciałbym, żebyście podjęli naprawdę słuszny wybór.
Ja uważam, że Hołownia to jest takim Kukizem następnym, tylko po przeciwnej stronie barykady.
Ja osobiście, ja osobiście uważam, że moje zdanie, to
Bardzo podobno w ogóle. Z...
No ciężki temat.
jest oczywiście tylko mój, mój jakby, moja wizja, że um, on tam jest, żeby po prostu podkraść głosy trochę tutaj, trochę tutaj, trochę tutaj, ale i tak on sobie zdaje sprawę, że nic z tego nie wyjdzie.
Jasne.
Tylko po prostu zrobić kolejne zamieszanie e, ludziom w głowach. Zobaczcie, że to, co on mówi, to nie jest to, co on mówi naprawdę, bo jego zdanie już się zmieniło na przestrzeni paru lat kilkukrotnie.
Bardzo emocjonalnie podchodzi do tego wszystkiego w ogóle.
To, tak. I to jest kwestia jest taka, że on mówi wszystko to, co wy chcecie usłyszeć, żeby, żeby po prostu was rozbić.
Oj, tak.
Bo on nie ma nic do stracenia. To jest po prostu, żeby was rozbić. I to większość polityków założyłem, że to e, zaczęło praktykować.
Jeszcze bym tak dodał właśnie do tego wszystkiego, bo tak zgadzam się też z tym, że Unia Europejska no obecnie, związek nazwałbym to skomplikowane, ale kiedyś no faktycznie dużo benefi- benefitów z tego czerpaliśmy. Ale jeszcze nawiązując właśnie do tych imigrantów, do tego wszystkiego, to tak chciałbym też zauważyć, bo słyszę często gdzieś, że powinniśmy ich przyjmować, że ludzie się naoglądali jakichś filmików, że tak wcale nie będzie. Dla mnie to jest takie od czapy, a jeszcze bardziej to udowadnia fakt, że w Szwecji obecnie e, proponują trzydzieści, w okolicach trzydziestu tysięcy euro dla imigrantów, żeby wyemigrowali z kraju.
Hmm. I najwięcej zamachów
Dokładnie.
Więc myślę, że to daje dosyć mocno do myślenia, że to nie jest najlepszy pomysł, żeby wpuszczać w takich ilościach tych ludzi do naszego kraju.
bombowych jest. Hmm. No, no. Plus y, najwięcej zamachów bombowych jest.
Tam w ogóle jest bardzo dużo zamachów i
Tam ogólnie jest, jest przestępczość jest na takim wysokim poziomie i największość to nie jest właśnie, że to jest rodowity Szwed, tak?
No, Skandywa- Skandynawowie są mega w ogóle najczęściej wychillowani i spokojnie, nie?
Tylko właśnie spokojnymi ludźmi. Tak, tak. I jakby wiesz, ten cały cyrk.
tam jest dramat, jeżeli chodzi o, o, o imigrantów. Naprawdę te gangi jakieś, co tam porobili i w ogóle Szwedzi nie potrafią sobie z nimi zupełnie poradzić.
E, to jest jedna rzecz. Ja przebywałem w Anglii przez jakiś czas i powiem wam tak. E, Manchester nocą wyglądał różnie, ale chyba najbardziej rozbroiło mnie, jak wjechałem któregoś razu do Birmingham i no naprawdę ze, ze świeczką, ze świeczką było szukać e, białego człowieka.
Słyszałem, że tam grubo.
I tam wszyscy w burkach, tam bardzo mocno islam, jakby ja nic do islamu, jakby do religii jako nie mam. No ale to się nasuwa pytanie, no jesteśmy, są, są Anglicy, żyją sobie w Anglii, ale nagle przyjeżdżamy do takiego miasta, które <laughs> wygląda no jak, jak nie Anglia, nie? Że tam nie ma, nie ma rodowitego Anglika, no pewnie są gdzieś tam, ale mówię, no pierwsze moje jakby wrażenie to, no ja nie widziałem tam białej osoby. Więc no to też powinno nam dać jakby no pewną skalę wyobraźni, co się może wydarzyć u nas i czy my na pewno tego chcemy.
Zdecydowanie.
Nad tym trzeba się porządnie zastanowić, tym bardziej przy wyborze, przy wyborach teraz prezydenckich.
No właśnie dlatego panie tutaj z materiału, który przedstawiłem, no ewidentnie chcą.
Dokładnie.
I to jest właśnie dla mnie, że y, ta lewa strona bardzo często wypowiada się o bezpieczeństwie, zwłaszcza dla bezpieczeństwa kobiet dużo mówią. E, a kurde, no to mi się wydaje mega nielogiczne naraz chcieć ym, imigrantów, za którymi idzie, idzie jakieś pogorszenie bezpieczeństwa i naraz chcą bezpieczeństwa dla kobiet.
Zdecydowanie. A jeszcze tak tylko się wtrącę, najbardziej jeszcze szokuje mnie w tym wideo, które pokazałeś, z jaką swobodą one w ogóle o tym mówią.
Chyba że... No, mów, mów. No, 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 no. Ty, tak, z taką pewnością, tak.
Tak jakby to było takie, nie, no to jest okej, no przecież nic się nie stanie.
Normalne, przyjmujemy, trzeba.
No ale później jak już coś się stanie, to już będzie kurwa za późno.
Przecież to jest odpo- A i oni właśnie mówią też o tej odpowiedzialności, to jest jeszcze śmieszne, bo gdyby, gdyby na przykład y, te kolonie powstały za czasów Unii Europejskiej, no to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że działamy jako jeden twór i to jest rzeczywiście w pewien sposób nasza odpowiedzialność, bo zawsze mogliśmy powiedzieć, hej, nie róbcie tych kolonii. E, a tutaj ro- próbujemy się rozliczać z rzeczy, które w ogóle na grubo przed w ogóle stworzeniem Unii Europejskiej y, były odwalone, nie?
Ale, gener- ale generalnie, jaka wspólna zbiorowa odpowiedzialność? Jesteśmy państwem suwerennym.
Nie.
Chcielibyśmy, żeby nasze państwo, ale to mnie, ale właśnie widzisz, i, i, i do czego to doprowadziło?
Już nie.
On nie żyje z tym.
Przez jakich, przez jakich ludzi to do, doszło do tego, tak? Przez dwie tylko i wyłącznie partie zostaliśmy sprowadzeni znowu do, do, do tak jakby podnóżka. Zawsze byliśmy tym podnóżkiem. Ale tak, tego jakby skrócili grę.
Tylko skłócili kraj.
I teraz pytanie, no chyba my jako Polacy chcielibyśmy decydować o swoim losie, a nie, że ktoś gdzieś tam, tak, yy, przy jakimś okrągłym stole, czy tam, nie wiem, kurwa, kwadratowym, yy, będzie sam decydował o tym, jak my mamy żyć. No bo no, po to my mamy państwo swoje, Polskę, gdzie podejrzewam, że niektórzy dziadkowie wasi czy pradziadkowie <clears throat> walczyli za ten kraj, żebyśmy mieli swoje miejsce na ziemi, tak? Żeby na mapie było widniało Polska, a nie powiedzmy Związek Radziecki, czy też, e, nie wiem, Niemcy, kurwa, tak?
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Na kra- za kraty albo na cmentarz.
Eee, no i teraz tak.
Ja to jestem zszokowany.
Ciężko to skomentować tak spokojnie.
No, nie, no to jakby, wiecie, wiecie chłopaki, to jakby no nie jest, nie jest poważne, tak? Yy, pełnimy poważną funkcję, ale jesteśmy ludźmi niepoważnymi.
Czy jeżeli, nie daj Boże, dojdzie do konfliktu zbrojnego, czy pojedzie pan na front wgniatać w ziemię Władimira Putina?
Cieszę się, że pan tak odwołuje się do mojej wypowiedzi z taką też precyzją. Moja żona pojedzie na front, proszę pana. Moja żona zginie, jeżeli będzie konflikt zbrojny, nie daj Boże. Nie życzę sobie tego, zanim pan ani ja zdążymy zrobić cokolwiek, dlatego że służy realnie w siłach zbrojnych, a nie wojuje słowem, tak jak my to w mediach czy w polityce robimy.
Eee, ja Honor by mi chyba nie pozwolił jakby i duma powiedzieć, że ja rozumiem, że, że, że jego żona tam gdzieś tam w wojsku, tak, pracuje, pełni, pełni swoją służbę, ale mi jakby honor nie pozwoliłby powiedzieć, że no, moja kobieta pójdzie na front i ona to zginie. Ale za to, że będzie bronić ojczyzny e, przed wojną, do której w sumie przyłożyłem troszeczkę rękę. No dla mnie, dla mnie to jest naprawdę grubo już przesadzone. Nie wiem, jak wy uważacie, ale dla mnie to jest naprawdę grubo przesadzone.
Strasznie mu się łatwo szachuje takimi słowami i to jest... Ja wiem, że to podkręca, to na, nakręca ludzi, ale to nie jest odpowiedni ani moment, ani pozycja nie jest odpowiednia na to, żeby takie rzeczy mówić.
Ani doświadczenie,
No ale to widzisz, to właśnie to, o czym to wcześniej też wspomniałem, że on bardzo emocjonalnie do tego podchodzi, a inteligencja emocjonalna polega na tym, żeby właśnie gdzieś tak nie wyrzucać tych emocji w jedną lub w drugą stronę, tak jak w przypadku płaczu nad konstytucją.
o którym też wam fajnie pokażemy.
A tutaj pokazywał właśnie jakby swoją jakby, może nie tyle co nienawiść, ale wściekłość i poczuł się mocny i wszystkie te emocje z siebie wyrzucał i to wszystko wychodziło właśnie bezpośrednio do publiki i no myślę, że osoba, która musi być prezydentem reprezentatywna, no to nie powinna być aż tak bardzo osobą, która tak się uzewnętrznia emocjonalnie właśnie na pokaz.
Ja rozumiem, że się krzywda...
Zobaczcie, co by...
Bo to jest na pokaz trochę też, moim zdaniem.
Tak, ja rozumiem, że się krzywda dzieje, tak, ja rozumiem, że się krzywda dzieje tam, nie wiem, tamtej Ukrainie, w porządku, tylko w naszym interesie, jako naszego kraju, to nie jest wpychanie się w nie swój konflikt, to nie jest e, próba pokazywania, jacy my jesteśmy mocni, że w sumie możemy wojować, tylko w naszym interesie jest to, żeby żaden z naszych obywateli nie musiał pójść na wojnę.
Oczywiście, no.
Znaczy...
Czyli jakby staramy się zawierać sojusze z tymi, z którymi potrzebujemy tych sojuszy i starajmy się być jak najbardziej neutralni z tymi, którzy mogą nam w jakiś sposób zagrozić.
Hmm.
No ugasić ten ogień, a nie
A mi, mi się wydaje, że on...
A nie go podniecać, tak?
<laughs> go jeszcze podniecać.
Mi się wydaje, że on y, już to zakwalifikował jako nasz konflikt, bo po prostu nie wierzy w to, że Putin zatrzyma się na Ukrainie. Dla mnie jego myślenie chyba wygląda w ten sposób.
Ale nie możemy w ten sposób myśleć. My jesteśmy, właśnie widzisz, to jest, to jest właśnie taka różnica, że my sobie wzięliśmy na...
Znaczy trochę musimy mieć z tyłu głowy.
Ale my wzięliśmy sobie na barki coś, tak? Znaczy wzięliśmy na barki sobie kraj, który jakby po części, e, w, w której po części żyje ludność też rosyjska, tak? I, i, i tam wiadomo, że tam były konflikty również wewnętrzne, bardzo dziwne. Jakby ja nie wnikam, w jaki sposób jakby ta, ta wojna powstała, ja nie, tutaj nie bronię w żaden sposób Putina, że on robi dobrze, bo jest ta wojna, bo to nie, no każde jakby ludobójstwo, morderstwo i w ogóle takie tam jest, jest złym czynem, tak?
Jest złym czynem. No.
Można inne rzeczy rozwiązywać w inny sposób, ale do czego zmierzam?
Chodzi mi o to, że my jako państwo jesteśmy w NATO, jesteśmy w Unii Europejskiej. Ten kraj nie jest. Sam fakt, że wyciągnęliśmy rękę w kontekście przyjęcia tych uchodźców, to w ogóle temat powinien być zakończony. Sam fakt, ile my dajemy z naszych podatków, zaznaczam, z naszych podatków i z waszych podatków, to oni mają socjal, oni mają te wszystkie udogodnienia, e, gdzie chciałbym przypomnieć, że niektórzy emeryci żyją na skraju ubóstwa. I my nie możemy zaopiekować się swoimi obywatelami w pełni, ale mamy szereg, kurwa, pomocy dla osób, którzy tak naprawdę nie są związani z naszym krajem. Więc dlaczego ja jeszcze jako obywatel mam się wpychać w nie swoją wojnę, mimo tego, że i tak uważam, że pomogłem nadto?
Wiadomo, no taką ewentualność i tak myślę, że gdzieś tu trzeba mieć, że coś takiego może się wydarzyć, że to gdzieś pójdzie jeszcze dalej, ale tu się z tobą zgadzam, Adrian, że no nie trzeba aż tak bardzo do tego podchodzić i nie trzeba eskalować ze swoją też jakby...
My mamy zabezpieczenie.
Czy na, pe- na pewno, słuchajcie, chcesz, chcesz, po- chcesz pokoju, gotuj się do wojny.
Bo, bo pomoc pomocą, ale no bez przesady.
Ja nie pamiętam, kto to powiedział, ale bardzo dawno temu to powiedziane było. I, I rzeczywiście ja jestem za tym, żebyśmy się dozbrajali i jakbyśmy się przygotowywali, jakby ta wojna była stuprocentowym pewnikiem. Ale przygotowywujmy to, co na nim jest potrzebne, a nie, a nie jak ten mały piesek.
Siebie, siebie, a nie innych, kurwa.
Tym bardziej w ciszy właśnie. Właśnie przygotowanie w ciszy.
I, i wiesz, i czy na smyczy jest, a jakby tylko smycz się wiesz, zerwała, to jest...
Tak. Brama się otwiera, brama się otwiera, już koniec czekania, kurwa.
No, no jest koniec czekania, nie? No właśnie, no.
Tak, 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 tak.
I z tym rat- ratlerkiem to ja już rozumiem, o co chodziło.
Tak, to była chyba kwestia ciułały.
Albo chihuahua.
<laughs> Ciułały. Ratlerek to to było coś tam z
Jedno i drugie się trzęsie w
Okej,
tym.
sumie, to wiesz.
dobra.
Tak, tak, tak.
Znaczy,
Dobra, dobra, tak, faktycznie, no.
Że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona. I bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta, mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu.
Ile tam minęły? Minęły trzy dni. Ale się musiało
Tak.
ten, ten, ten na górze, ten na górze to jest jego konkurent, tak?
wydarzyć przez te trzy dni.
<laughs> Żebyśmy jasno zrozumieli, to jest konkurent.
Słuchajcie, tam przez trzy dni się wydarzyło tyle.
Słuchajcie, ten człowiek, <laughs>
W tej głowie musi być ciężko, kurwa, tak naprawdę.
Ha.
słuchajcie, słuchajcie, ten człowiek to jest człowiek kameleon, nie? Ja jestem mega zdumiony, że dalej taka część społeczeństwa na niego głosuje. Chociaż widziałem bardzo dużo wywiadów jakby z starszymi paniami, tak? Jakby nie mam problemu do starszych pań, bo, no, bo jak one się, że tak powiem, ugruntują jakby w danej partii, no to oni po prostu są za tą partią, nieważne co by się działo, to, to, to jest, to jest, to jest tak, to ja głosuję na niego. I pamiętam, że słyszałem parę takich wywiadów, w których jedynym argumentem tych starszych pań to było to, że no, że on to tak ładnie wygląda, że on to tak ładnie mówi, nie?
A tak, to co ci działo?
Rafałek.
Że tak ładnie łozoczka.
I słuchaj,
Na
Jak on,
<laughs> ładnie
klatce, dzień dobry na
ale
łozoczek właśnie.
klatce mówię.
jak, ale jak on ładnie wygląda.
I słuchajcie, i problem, problem jest tego, że, że no, większego kameleona chyba polityki to ja nie znam.
Gość zmienia zdanie, tak jak tutaj macie na filmiku pokazane, w trzy dni. Trzy dni mu zajęło, żeby obrócić całą sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. I jakby tych przykładów jest naprawdę multum. I jest to naprawdę dla mnie zdumienie, że wy ludzie jakby oddajecie na jego głos. To jest dla mnie naprawdę ewenement.
Ciekawe właśnie, jak widzowie by się rozkładali, nie? Kto... Piszcie w komentarzach, na kogo będziecie głosować. Jestem bardzo ciekawy.
Możesz wrzucić ankietę przecież i pewnie, to bardzo,
A oczywiście, że wrzucimy ankietkę.
No, z
bardzo fajny pomysł.
Ankietkę, wrzucimy
ciekawości nawet, nie?
Zaraz po tym, po tym, po, po, uplo- po uploadzie tego
ankietkę.
No, no.
filmu myślę, że taką ankietę można wrzucić. A wracając do Trzaskowskiego, no to jest właśnie obecnych czasów taki hipokryta, gdzie jak pamiętam gdzieś za dzieciaka właśnie gdzieś tam okiem widziałem jakąś politykę i później oglądałem gdzieś tam kolejny dzień, to też właśnie zawsze ta hipokryzja się gdzieś pojawiała, ta walka między PiS-em a P O, każdy coś obiecywał, później i tak nic nie robił i tak w kółko, i tak w kółko.
To jest klasyk.
To on idealnie to przedstawia cały czas to, co było już te dwadzieścia lat w sumie, dwadzieścia lat, nie?
Uosobieniem jest tego, nie?
No. I walczymy, i walczymy dalej w tym samym, w tych, w tych samych dwóch ekipach.
To, to mi się wydaje, że jeszcze przynajmniej e, ze cztery albo no takich, takich wyborów co, co cztery lata i,
A ja osobiście
No bo to
i, i to może trochę zejść. Mi się wydaje, że ta tendencja jednak się trochę odwróci.
dobrze by było, bo to
odwraca się, bardzo dobrze, że się odwraca. Ja uważam, że jest ziarno nadziei, tylko to wszystko zależy jakby, moi drodzy, od was, tak?
I on...
Czy, czy, czy jakby pójdziecie za głosem rozsądku, czy e, jak już niestety słyszałem już parekrotnie parę głosów, że ja wybiorę to mniejsze zło.
to już zawsze było.
Ludzie, kurwa, wy to mniejsze zło wybieracie od dwudziestu lat, przecież to jest już pojebane.
Ale to właśnie o to chodzi.
Zastanówcie się. I, idealny przykład nawet do relacji. Zastanówcie się, jak ktoś was jebie w dupę za przeproszeniem, oszukuje was w danej relacji, to powiedzcie mi, ile wy tych szans jeszcze tej osobie dacie?
Oj, znam osoby, które dają.
Ja rozumiem, ale czy to jest dobre?
Dają szansę.
Powiedz mi, no, czy
Nie, oni
Syndrom,
jak oni wychodzą?
sami, oni sami...
Jak oni wychodzą,
syndrom szto, sztokholmski,
Oni, oni
kurwa, tak?
to jest po prostu
wy,
Jak oni...
syndrom sztokholmski, no.
wychodzą źle i oni nawet... Ja znam przecież takich osób, które rzeczywiście oni wiedzą, że źle robią, a i tak źle robią.
Idealnie pasuje.
To jest tak jak z braniem. Kurwa, wiesz, że jest gówno, a i tak biorą dalej, nie?
No, no i właśnie oni wychodzą, wychodzą właśnie...
Uzależnili się od bycia jebanym, no.
<laughs>
Ale, ale właśnie pytanie, czy my faktycznie no, chcemy słuchać tych kłamstw, chcemy żyć w tej e, magicznej, powiedzmy, uśmiechniętej Polsce, w której no nie wydaje mi się, żeby się jakoś bardziej uśmiechało. Czy jednak może zróbmy coś, zmieńmy.
Żeby nie, żebyśmy nie zmienili...
Bo to tak wygląda po prostu.
Słuchajcie, żebyśmy nie zmienili tego uśmiechu na uśmiech Chelsea.
O, śmiech Chelsea.
A co ma uśmiech Chelsea, kurwa, bo ja nie wiem.
No uśmiech Chelsea to jest, no, z Anglii się to wzięło, nie? Gdzie uśmiech, to wkładali ci kartę kredytową do ten, ci pękają usta.
A, okej, okej, okej.
No, takie sprytne nawiązanie.
Dobry follow-up, którego nie ogarnąłem.
No ale właśnie P O, P O PiS, tak? Bo oni razem tak podzielili to państwo, że od tych dwudziestu lat po prostu bijemy się wszyscy, na, podzieliliśmy się na te dwie partie i po prostu jedni są za jednymi, jedni za drugimi, a w ogóle o innych już prawie w ogóle nie myślimy i nie myśleliśmy może, bo teraz faktycznie tak jak rozmawiamy, zaczęło to już przenikać do ludzi, że jednak faktycznie dobrze by było zagłosować na inną partię.
No fajnie by było, fajnie by było dać komuś szansę, nie?
Coś zmienić, spróbować chociaż zobaczyć, jak to jest w ogóle żyć, jak nic się nie zmienia przez dwadzieścia lat, jednak zagłosować na
Akurat w tej, w te, w tym przypadku, no to w tym,
I
coś innego, no
w tym przypadku chociażby prezydenta jakiegoś innego, nie?
dlatego ludzie poszli tak tą... W...
wiadomo, w tym przypadku chociażby prezydenta, który no tak naprawdę w naszym państwie dużo do mówienia nie ma, do powiedzenia nie ma, no ale jednak, ale jednak tak, gdzieś w jakieś tam weto, jakieś
No. Ale coś może, coś może, nie?
Ale bardzo dużo może też spieprzyć.
pierdolnie, coś.
<laughs> Wydaje mi się.
Znaczy, znaczy wizerunkowo może dużo spieprzyć.
Yy... No chociażby... No, no chociaż wypowiedziami starym. No wyobrażasz sobie teraz na przykład, żeby Hołownia został prezydentem i pierwsze co widzi rano Putin jak wstaje, to o, tam nowy prezydent Polski.
No o tym mówię. No w życiu, bo ja... Widzi Hołownię.
A ciekawe co o mnie mówi.
I patrz, o! <laughs> Ta.
Takiej niesympatyczności?
To...
Zwołuję, że zaraz ty.
Tak.
Chyba się przejedziemy na wakacje do tej Polski.
Dawaj mi tu smycz na tego latrelka.
Jezus, nie, nie, no ale tak, tak, tak.
Kurwa.
Tak, tak bym to widział. Żeby nie było, ja uważam osobiście Karola Nawrockiego również za nie najlepszego kandydata, chociażby z tego względu, że mianuje się jako bezpartyjny. No ale popiera go ten PiS, tak? No nie oszukujmy się, no jest to osoba jakby z tym PiS-em troszeczkę związana. Z samego faktu tego, że tam była jakaś tam afera z tym mieszkaniem, ja jakby w to nie wnikam, bo jakby nie widziałem jakby twardych dowodów, czy faktycznie jest, on się w jakiś sposób tam z tym broni. Ile w tym prawdy jest, nie wiem, więc nie mam zamiaru powiadać złych informacji albo fałszywych, eee, ale może gdyby on faktycznie startował z poziomu takiego, mm, że jest faktycznie w stu procentach bezpartyjny i żadna partia za nim nie stoi, to może jakieś szanse by miał, ale w momencie, kiedy ja wiem, że on jest za PiS-em, to ja wiem, że on będzie praktykował jakby politykę PiSu, no finalnie, więc a ja, nie, ja, mam, ja mam dosyć już jakby <laughs> rządzenia przez kurwa wymiankę pomiędzy jedną partią a drugą, nie?
Neutralne.
Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na temat.
Dwie dziewczyny ci już nie wystarczają, tak?
I od kiedy głosuję, od kiedy głosuję, nie, nie oddałem głosu nigdy jeszcze na, na popis.
<laughs> Ja również, ja również, chciałem zaznaczyć, że ja również.
Tak? Ja szczerze mówiąc nie głosowałem przez wiele lat, po prostu. Po prostu nie głosowałem, bo nie widziałem sensu w tym, bo widziałem, że zawsze była jedna partia albo druga i dla mnie to nie miało zupełnie sensu, bo to nie szło w żadnym kierunku.
Ale powiedz szczerze, ty pójdziesz na wybory w tym roku.
Tak, w tym roku tak.
I masz swojego kandydata, nie będę pytał o jakiego masz.
Tak, no w tym roku tak, w tym roku jak najbardziej.
Ja również takiego kandydata mam.
To jest właśnie gdzieś tak, w końcu gdzieś jestem taki bardziej pewny tego, że już wiem kogoś, że kogoś mogę tam wybrać.
No w, w pierwszej turze, nie? A w drugiej, no bo prawdopodobnie wiemy, jak to będzie wyglądać, to w drugiej to, no nie wiem, no. Tak
Znaczy,
Zależy, zależy
szczerze, to, to jest...
ja mam nadzieję, ja mam nadzieję głęboką, że jednak przejdzie pewien z tych kandydatów, którego ja sobie wybrałem, który jest po prostu spoza tego okręgu.
kto przejdzie.
I jakby mam świadomość, że on może nie wejść, ale dlaczego ja miałbym nie spróbować?
Nie, no jasne.
Dlaczego miałbym nie spróbować?
Jasne.
Dlaczego, dlaczego ty, dlaczego ty, mój drogi Polaku, e, nie spróbujesz?
Pierwsza tura jest od prób.
Jest zawsze druga tura. Jeśli, jeśli na przykład masz zamiar wybierać mniejsze zło w tej pierwszej, to jaki to jest sens?
Jaki, jaki to jest sens? Żeby znowu zabłądzić w to samo błędne koło, tak? I, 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 i dalej prowadzić tą politykę po prostu tych dwóch tych samych partii?
Nie, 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 nie. Tak nie robimy.
Pójdźcie sobie po prostu na te wybory. Dajcie szansę komuś, kto jeszcze po prostu nie był. Który jeszcze was kurwa nie okłamał.
Piękne słowa.
Bardzo miły akcent chyba na koniec, nie? Czy jeszcze ktoś coś ma?
No, macie jeszcze coś ten? Jakby mógłbym, mógłbym jeszcze jakby poruszyć, nie wiem, no kandydatów jak na przykład tą y, panią Biejat, albo pana Zandberga, albo tam jeszcze parę innych osób, których tak średnio znam, ale no uważam, że oni nie mają jakby dużego wpływu.
Ja powiedziałem wszystko.
E, uważam, że oni tam są, nie wiem, czy to jakby z kwestii ambicji, czy z kwestii tego, żeby cokolwiek sobą pokazać, czy żeby, czy żeby zasiać po prostu jakby coraz większe rozproszenie wśród y, wyborców, żeby te głosy tym bardziej się porozchodziły na różne strony i, i to są też ludzie właśnie,
Zasięg też na pewno.
A mi się...
ci, ci co mają najmniej jakby szans, uważam, że oni właśnie tym bardziej mówią to, co ludzie chcą usłyszeć, żeby to jeszcze bardziej rozproszyć.
To mi się wydaje, że to jest taka kwestia czysto ludzka, że ta koalicja y, albo zaczyna się rozpadać, albo nigdy nie była do końca scalona czymś innym niż tylko y, antagonizowanym PiSu.
Interesem.
Y, a jak wygrali, to bez wspólnego wroga ta koalicja zaczęła się...
Dokładnie.
No, moim zdaniem po prostu każdy ma też własny interes w tym, tak?
I dlatego chyba tak to wygląda, nie?
No bo jednak pokaże się przed milionami widzów i, i też gdzieś tam każdy o nich usłyszy. No i to też medialność w tych czasach nawet gdzieś, czy, czy, czy to właśnie w parlamencie, czy gdziekolwiek jest też ważna, więc
I ewentualnie w przyszłych wyborach, tak. Dokładnie. Potem przyszłe, przyszłe wybory parlamentarne, to już skojarzę, a w sumie coś takiego w miarę normalnego mówił, tu się pokazał na wizji, kojarzę tego polityka i chyba tylko o to chodzi, nie?
już będziesz kojarzyć. Urywki jakieś miłe zobaczył na przykład.
O, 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 jeszcze wracając do, do, do Rafała, pamiętacie, jak on się bardzo ładnie chwalił tym, że on zebrał milion podpisów i podawali sobie oni wszyscy ci kartoniki takie,
To była wtopa. Puste kartony? Ja, te kartony, które ja dostałem do ręki, wszystkie były pełne.
Jesteście niesamowici, zebraliście ponad milion podpisów.
W ogóle tego nie zauważyłem.
Absolutnie fenomenalna.
takie, takie kurwa
Tak, to, to tam ktoś to obliczył,
To Stanowski
puste.
ktoś obliczył i to było po prostu...
pięknie to, pięknie to skwitował Stanowski.
A Stanowski to, bo Stanowski to chyba
Tak, tak, chyba
Ja to
tak wszystko zrobił.
tak, tak, tak.
zaczynam żałować, że Stanowski na poważnie nie, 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 nie kandydował.
Ja nie, bo to ja osobiście uważam, że to też jest osoba, która nie nadawałaby się na ten urząd, przynajmniej chociażby nie teraz, ale pięknie nam zobrazowała,
No,
Tak.
przede,
jak, w jakiej patologii niestety żyjemy i jak to po prostu wygląda.
Masę dobrego zrobił.
przede wszystkim też właśnie star, starszym osobom, tak? Bo to było też wszystko już w telewizji, gdzie starsze osoby, no powiedzmy sobie szczerze, no gdzieś w internecie no nie, nie surfują, tak?
Nie, nie urzędują.
I a w telewizor odpalają, zobaczą i może im też to coś po prostu da do myślenia.
Mam taką szczerą nadzieję. E, no, moi drodzy, myślę, że temat polityki z dniem dzisiejszym zakończamy. Jeśli już, to coś tam sobie czasem wrzucimy, ale to jest tak duże szambo, że nie chciałbym się jakoś mocniej w to zagłębiać. We will see. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się przy urnach.
Goodbye.
Wybierzcie mądrze.
Albo nie wybierajcie wcale.
Witam, witam Warszawę kolorową, uśmiechniętą, Warszawę tolerancyjną. Parada to święto całej społeczności L G B T, L G B T plus, ale to również święto wszystkich, którzy są tolerancyjni, wszystkich, którzy są uśmiechnięci, wszystkich, którzy patrzą w przyszłość, wszyscy, wszystkich tych, którzy chcą, żeby Warszawa była dla wszystkich.
Drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.